Dzisiaj wspinamy się na ten oto piękny most.
Tak, jesteśmy pod mostem.
<laughs>
I pewnie chcielibyście wiedzieć, co tu robimy. Dobra, a tak naprawdę to jesteśmy... Naszym celem jest ta góra. Decin?
Decin, tak.
No, Decin w Czechach. I objeżdżamy sobie dzisiaj te rejony.
Także dzisiaj lajtowo, bez stresu.
Się okaże, bo tam są różne szlaki, łatwe, trudne. Zobaczymy. Jesteśmy na parkingu takim bliziutko właśnie w tych skałek. Akurat jest pod mostem, tak wyszło. Drugi parking jest tam gdzieś dalej, dużo większy, ale no trzeba kawałek iść, więc woleliśmy tutaj, znalazło się miejsce. Idziemy. Jest z czachą. Dobra, tak wygląda.
Omijamy siódemkę.
Tak wygląda trasa. I tu mamy wersję hardkorową. To może kiedy indziej. Ale tu trzeba by się kiedyś skusić na siódemkę. Dobra, to które najpierw? 4, 5 widzę B. Nie patrz, do drabiny jest zielone. Po prostu wchodzimy do drabiny i na drabinie się rozdzielają.
Okej.
To drabiny lecimy na tę czwórkę czerwoną. Dobra, lecimy.
Tu mruga na czerwono jak.
A to jest na niebieską mruga, czyli nie nagrywa, ale
A na czerwono na górze na monitorze. Na monitorze.
na monitorze nic nie widać.
To klikniesz, to będzie widać.
Ale nagrałam ci telefonem ładnie. I to już się lepiej podwójnie zapiąć.
No tu jak już może. Ej, ale nie ma dużo ludzi jak na taką miejscówkę. Dobra, idziemy B2+, czyli na razie taką super prostą.
Radowy turki.
Ale widoczek się robi ładny.
O Jezu, gruba dupa się nie może przejść.
Ale skały. Nie? Niesamowitą mają fakturę. Dobra, tu się już będzie można wpinać. A tu to by cię butki przydały. Ale powiem ci, że trochę błota naniosły się na te buty. No.
Ja w ogóle muszę...
Ty, tu normalnie skał się można chwytać. Jest tyle miejsc. A jak jest problem, to za linę i tyle. O kurde, tam jest jakaś D. Na prawo są dwie D, więc zakładam, że idziemy za panami do góry.
Na D?
Nie, nie. Na prawo są D, my idziemy na lewo. Normalnie zrobili takie nacięcia w skale, żeby było gdzie buty postawić. I te moje buty tutaj idealnie pasują teraz.
No, dobrze.
Mogłaś się przebrać w sumie.
Dobra, idę. Ty, patrz, trzeba tu nogę zahaczyć, tu postawić i tam przejść na tamtą stronę. Powiem ci, że jest to... Kurde, na twoje buty to jest przerąbane. Bardzo małe występy są. Te nacięcia.
I teraz gdzie?
Tam, gdzie ci mówiłem, buty w każdą szczelinę trzeba wstawiać. Przejść przez linę i tam na te szczelinki po tej stronie. Podparcie. A tu, gdzie ja jestem, to przechodząc w ogóle sobie ukucnąłem, bo fajnie było tak sięgnąć z kucaka. Tą szczelinę. Dobra, tu to już w ogóle jest mistrzostwo świata. Są, popatrz, gdzie ja nogę daję, taki mały wypustek specjalnie zrobili. O, tu się łączą szlaki. To, co byliśmy przed chwilą. No ale jakbyśmy tam poszli, to ewidentnie jest D3, D4. Tam są mega trudne jakieś rzeczy. Oj. Nie wiem, jak ty to robisz, ale ja z tej strony właziłem.
Zmieniam buty.
Co nie?
Zmieniam buty.
<laughs> Te buty to jest tragedia.
No.
Na to wejście. Teraz?
Muszę się przepiąć jeszcze.
Ty w ogóle szukaj tych takich nacięć w skale, bo ty tutaj...
Były, tylko że ja tymi butami tam nie wejdę.
Aha. To grubo. Dobra. To bierzemy butki i idziemy dalej.
Mam iść pierwsza? Mogę iść.
Chcesz iść pierwsza?
Dam radę?
Nie wiem, no zobaczysz.
Jak chcesz, to będziesz mi pomagał.
Powiem ci, ma urok ta ściana. To miasto sobie żyje, a my wiesz, tutaj walczymy z żywiołem.
To co w przyszłym roku Rino Piseta pewnie, tak? <clears throat> Mój mąż mnie na przyszłym roku na pewno zamorduje. W tamtym roku było trudno, w tym roku jest dość trudno. Ale fajnie.
Ja cię tu mogę zabrać na D, jak chcesz. Będzie bardzo trudno.
No pewnie tak, bo tutaj widzę, że są też i deską położone. Aczkolwiek nie wiem, czy nie odpadnę przy biegach.
Dobra, wchodzimy tym, nie?
Tak.
B na C. A, właśnie ławeczka.
Jest takie miejsce dla
Z widokiem na miasto.
Byłem tam.
Chvilku počkej.
Zákaz vstupu je. No tak to nesmíš domů. <clears throat> Weszłam. Udało się. Było ciężko, ale bez buta do wspinaczki nie dałabym rady. No dobra. Robciu challenge.
Jak byczku?
Nie powiem ci, ręce czuć.
Tak, czuć ręce. Ja miałam w pewnym momencie wrażenie, że zjeżdżam, słuchaj, na lewo, bo ta drabinka nie idzie tak na prosto, tylko tak po skosie trochę, nie?
Ona przez, no, na lewo schodzi.
Ja miałam wrażenie w pewnym momencie, że mnie ściąga na lewą stronę cały czas. Nie wiedziałam, czy...
A w ogóle patent, jak się przepina linę, bo widziałem, że ty jak ją pociągasz, to drugą ręką próbujesz ją przepiąć. Zobacz, jak sobie podciągniesz ją jedną, to możesz złapać tą pierwszą i sobie ją przepiąć jedną ręką po prostu, żeby druga cały czas sobie gdzieś tam trzymała się.
No. Aha.
Piąteczka.
Nie spadnij mi, chodź.
No. Pierwsza trasa zrobiona. Było ok?
Było super.
Fajnie było. Fajne miejsce. Patrzcie, jak tu wysoko.
Nie spadnij. Do domu trzeba wrócić.
No przecież i kask zaraz.
Na obiad. <laughs>
Dobra, mały problem, klasycznie nie wiemy, jak zejść. Strasznie niedokładna mapa. Jesteśmy tu, a powinniśmy być tu.
Standardowo.
Nie widać kompletnie, czy tym szlakiem, czy tym.
Szkoda, że nie ma pokazanego, że wchodzimy z ferraty i schodzimy sobie drugą stroną na przykład.
No, nie ma zejścia pokazanego.
Prosto.
Ale poszliśmy na prawo od ferraty i tu jakiś czerwony szlak jest. Zobaczymy sobie tędy, gdzie dojdziemy. A więc szliśmy czerwonym szlakiem. Z góry zeszliśmy ładnie w prawą stronę i w dół. Tylko że to prowadzi na most. A teraz musimy się dostać pod most. No i znaleźliśmy takie tajne przejście, które prawdopodobnie pod torami doprowadzi nas tam, gdzie chcemy iść. Właśnie to sprawdzamy. O, pani Agnieszka już jest. Ty, to już tam ten parking chyba, co my stoimy. Ty, to jest nasz parking chyba. No i elegancko, jesteśmy tu, gdzie mieliśmy być. Ty, ale spoko zejście. Udało nam się jakoś dotrzeć na czuja. Szybka wyżerka. I robimy rundę drugą albo jedziemy na inną ferratę. Szefowa decyduje.
Chyba pojedziemy na drugie do lasu, na polankę.
Są jeszcze trzy takie właśnie w lasach, gdzieś tam na wzgórzach i one też są takie łatwe niby i przyjemne. Jak chcesz, tak? Chcesz jechać? Powiedziałem.
Dzisiaj znaleźliśmy się na kolejnej Via Ferracie, Lužická spojka. <laughs> Ale pogodę mamy po prostu super. Będziemy błądzić we mgle.
Idziemy sobie przez polanę.
Sobie.
Dojście do ferraty jest bardzo dziwne, bo praktycznie na razie nie mamy żadnego szlaku. <laughs> Idziemy jakimś zadupiem w mgle. Piękne widoki to nas chyba dzisiaj ominą. A sama ferrata, już przeczytaliśmy, że jest C. Na początku niby łatwiejsza, później trochę trudniejsza. Ale co tam, spróbujemy. Mamy tutaj zejście. Jest ładnie oznakowane, z daleka widoczne. No i co? Idziemy do podstawy. I do drzewka. Ups. Od drzewa do drzewa. No tam drzewa się jakoś musisz przytrzymać.
Dwa. Tego drzewa się nawet nie można złapać. Bo ono jest...
No, to drugie, bo to pierwsze to widać, że oderwało się. No tak więc zejście przez pewien czas było całkiem spoko, jak była lina. Bez liny jest już troszkę gorzej. Mamy start ferraty. Jak na razie początek taki niepozorny. Ale dojście jest śliskie. Szczególnie dzisiaj, jak jest mgła. Ty, budki trzeba przebrać jeszcze gdzieś tu, jak się skały zaczną. Ready?
Tak.
To będzie nasza najbardziej zwariowana ferrata. Nie dość, że C, to jeszcze mamy mało czasu, bo zaraz się ściemni. Więc co robimy? Zapierdalam. Ta ferrata w ogóle jest chujowo olinowana. Patrzcie się, jaki syf. Jeszcze jest dodatkowo ślisko. Jak coś zawracamy i z latarką dymamy do góry, nie?
No.
Ale najbardziej mi się nie podoba to, że tu jest naprawdę ślisko i wiesz, te nasze buty.
Może jeszcze wróćmy, jak póki mamy czas.
Co?
Może jeszcze wróćmy, póki mamy czas.
Chcesz wracać?
Tak się zastanawiam. Podejdźmy tam kawałek.
Znaczy na razie jest łatwo, powiem ci. Damy radę, myślę. To jest najszybsza droga na górę, jakby ktoś pytał. Damy radę. Moim zdaniem damy radę, bo jest dużo drabinek. Ja mam wrażenie, że ona w ogóle nawet wysoka nie jest, że tam ja widzę już końcówkę. Tam, gdzie są te drzewa, ty, tam jest końcówka moim zdaniem. To jest po prostu krótkie, ale takie strome podejście. 100 lat, 100 lat.
Ja pierdolę.
Lewa noga na śliskie, a prawa zaraz tutaj na występ taki duży jest.
I prawa wysoko, daj... A, to on też masz. No widzisz. I teraz wysoko lewa masz bardzo fajny stopień. Nie, gdzie, czego tu się łapiesz? Jakiegoś badziewia. Najlepiej liny się łapać, a nie jakichś tam, wiesz, korzonków. I popatrz, troszkę wysiłku i tam na górze jest koniec. Najgorsze to jest właśnie to błoto jebane. Proszę pani. Błoto jest najgorsze. Tu można stać na linie ewentualnie, tylko uważaj. Tu na występie. Patrzysz, jak ja robię? Jak mi to podasz, to cię przepnę. Ja cię już wysoko przepnę, nie? Jak dam radę oczywiście. No nie dam rady. Dobra. No i teraz po prostu idziesz. Co, sił nie ma? To trochę lipa. Ale ta mieszanka błota ze skałami to jest lipa generalnie. Nie? Poczekaj, muszę zobaczyć, gdzie masz nogi. Gdzie masz nogi? Nie widzę.
Na tej kalamrze.
Wdrapiesz się tutaj nogą? Za to się złapać, podciągnąć rękami i nogą zadrzeć. O właśnie. I tu. I stajesz. No i jesteś. Dobra. Teraz prawdopodobnie będę ci musiał rzucić linę, wydaje mi się, ale zobaczymy. Bo to trzeba, żebym ja cię nie szarpał teraz, bo popatrz. Ja muszę wziąć tu. I teraz jest lipa, żeby zadrzeć nogę. Gdzieś. Znaczy, o, mogę podejść tu, patrz, złapać się tego i zadrzeć aż tu nogę. Widzisz? I teraz odbijam się i tu łapię. Tu nogę. Drugą. Ja ci tu linę rzucę na 100%. Tu musi iść lina, moim zdaniem. Jeszcze śliskie, kurwa. Tu dużo rękami się łapie. Trzymam. O kurwa. Się nie ma czego złapać za bardzo.
Jeszcze ta lina się przesuwa, jebana. To jest ciężkie. Na 100%. Nie, nie wchodź sama. To chciałem ci pomóc. Słyszysz? <coughs> Ja ci mogę linę zrzucić. Tu jest bardzo ciężko. Aga. Możesz poczekać? Możesz.
No to tu weszło.
Tu jest chujnia generalnie. Mogę ci rzucić linę?
Co mam teraz zrobić?
Co? No ja tu to kurwa, no nie wiem, tam zejść na tą półkę co było. Ja tu to się męczyłem. Czekaj. Dobra, schodzimy. Schodzimy na dół.
No, to teraz wiesz co, ja tu na ciebie poczekam, ty będziesz pierwszy skoczył, co?
Tak, bo to jest jeszcze wyżej. Ta trawka to jest pół piętro, my tam dalej mamy wejście. Zjebać, schodzimy.
No, nie, ona jest masakryczna.
Ona jest za trudna, jak na takie warunki. Dobra, lepiej się wycofać niż wiesz, niż później wołać po pomoc.
No, dokładnie. Ja już kurwa nie dam rady tam.
No tym bardziej, że tak jak mówisz, ty jesteś tam jeszcze trochę nie w formie. Tylko musisz mi jakoś miejsce zrobić, bo ja tu się ześlizguję praktycznie. Uważaj. Uważaj. Dobra. Będziemy musieli się jakoś wczłapać tam, gdzie schodziliśmy. Już trudno. Byle do tych lin dojść, nie?
Aha.
Nie, nie, ty się nie odpinaj. Ja cię muszę po prostu obejść.
Dawaj, ja wejdę.
Ja ci pokażę jak. Jedną sobie zostaw tu.
No.
Na wszelki wypadek. Po co mamy klamrę? O, jest! Patrz. Tu stajesz na klamrze, nie?
Mhm.
Tu stajesz na stopniu. Pamiętaj, na tej linie stawaj w razie czego. Klamra, stopień, lina. Tu gdzie masz rękę, o dokładnie. Klama na stopień i ta na linę możesz tu, gdzie, tu normalnie. Albo na klamrę, albo na linę. Pamiętaj, tam ręce cały czas muszą trzymać linę tak na sztywno. A nogi po prostu się zjeżdżają. Nie, tam gdzie nie ma podparcia, musisz po prostu zjechać jakoś. Coś w tym stylu właśnie.
I teraz na lewą nogą szukaj stopnia na skale. On jeszcze trochę dalej jest. O tu, o tu, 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 dokładnie. I tu już możesz odpocząć.
Okulary mi zaporowały całe. Dobra. To było tylko małe prześlizgnięcie.
Jest okej. To... Ale przygoda na całe życie.
No, przygoda była spoko. Te moje urodziny co roku są coraz lepsze.
<laughs> Jezu, aż się boję, co za rok będzie.
No ja nie wiem, co ty wymyślisz.
Na jakiś lodowiec będziemy się wspinać.
Masz przewodnikiem na lodowiec, spoko.
Nie no, bez przewodnika. Ja będę twoim przewodnikiem. Ale ona teraz będzie nam się śniła po nocach. <laughs>
Nie no, może to kiedyś przyjedziemy jeszcze na nią.
Nie, bo powiem ci, że gdyby ta półka, co ci mówiłem, że trawkę widać, gdyby to była ta ostatnia półka, to może jeszcze byśmy się skusili.
Tak.
Tam był trudny odcinek, no ale dobra. Ale jak ja zobaczyłem, że z tej półki wychyla się następna wyżej, to mówię, kurwa, tam jest jeszcze dużo łażenia.
No.
To już chyba lepiej odpuścić.
Chyba jeszcze muszę...
Tam mgła potęguje taki trochę klimat.
To jeszcze taki creepy jest w ogóle.
Ale dobrze spróbowaliśmy, mi się podoba, że
Tak, mi też.
myślę, że w dobrym momencie zrezygnowaliśmy, odpuściliśmy.
Tak.
Że jeszcze się nie wjebaliśmy w jakieś kłopoty, wiesz.
Gdzieś syfnął, żeby mi plecak nie zleciał.
No, w którym ani w górę, ani w dół.
<laughs>
Podsumowanie wyprawy.
Zaryzykowaliśmy, podeszliśmy kawałek, ale mimo że już próbowaliśmy, podjęliśmy decyzję o tym, żeby się wycofać i wrócić, ponieważ było ślisko i mimo, że mieliśmy buty wspinaczkowe, cały sprzęt, niestety wiedzieliśmy, że raczej nie damy rady, a tym bardziej, że już pogoda się pogarsza.
Ja tylko dodam, że jeszcze tylko musimy znaleźć kierunek do naszego auta i będziemy mogli jechać do domu.
Na szczęście mamy GPS-a, więc nie zgubimy się. Ferrata jest ogólnie fajna, tylko że jest bardzo zaniedbana. Nie napięte liny. Widać, że mało o nią dbają. Ale jak ktoś lubi adrenalinę, emocje, to polecamy.
Zapomnieliśmy liny, zapomnieliśmy apteczki. Troszeczkę jakby byliśmy nieprzygotowani na te ekstremalne sytuacje. Ale decyzja w dobrą porę.
Ale mądrą decyzję podjęliśmy, żeby się wycofać. O, jakie samochody słychać.
Zaraz nas kład rozjedzie. To tu kładem zapierdalają.
Dokładnie, zaraz nas jakiś kład rozjedzie.
I tym mocnym akcentem kończymy sezon 2022.
Do zobaczenia w przyszłym roku.
Spotykamy się.
Aż się boję pomyśleć, co mój mąż zafunduje mi na przyszłe urodziny. Z roku na rok jest coraz ciekawiej.
Tak, za rok musi być coś ekstra, jakaś perełeczka. No i jesteśmy uratowani. To, co tam widać, to jest nasze autko.
A w tle muszą krowy.